Zastanawiacie się pewnie, co ja trzymam tu w rękach. Czy to jest może jakaś kobra, a może podpórki? Moi drodzy, i tutaj Was zaskoczę. To jest pełnowartościowy podbierak karpiowy. Zobaczcie na jego wielkość. Rozpakujmy go wspólnie. Podbierak o nazwie Element Compact Camo. Jeśli chodzi o sztycę, sztyca jest dwuskładowa. Łączenie jest na spigocie. W tradycyjny sposób, tak jak składacie wędki, składa się właśnie ten nasz podbierak i dodatkowo jeszcze teleskopowy element, który wydłuża nam długość samej sztycy aż do stu siedemdziesięciu centymetrów. Sztyca wykonana jest z włókna węglowego, zakończona w dolnym segmencie pianką antypoślizgową, dzięki czemu po prostu ten uchwyt jest zdecydowanie pewniejszy. Oczywiście nie może zabraknąć naszego logo. Idąc dalej, moi drodzy, głowica też bardzo solidna. Wyciągamy kosz podbieraka samego i tutaj Was zaskoczę. Nie spotkałem się jak dotychczas z takim rozwiązaniem, a już trochę lat łowię. Moi drodzy, zobaczcie to. Ramiona naszego kosza są również teleskopowe. Więc kompaktowość właśnie tego podbieraka polega na tym, że on jest naprawdę mały, jeśli chodzi o przenoszenie go z miejsca na miejsce, kiedy chcecie spróbować stalkingu, chcecie łowić aktywnie. Ten podbierak zajmuje naprawdę niewiele miejsca. siedemdziesiąt cztery centymetry, moi drodzy, to jest długość transportowa naszego podbieraka Element Compact Camo. Lecimy dalej, a więc sama siatka, głębokość siatki metr, ramiona również mają metr, dzięki temu na pewno podbierzecie te swoje największe okazy. A co ciekawe, właśnie to, o czym wspomniałem, kiedy mamy rozłożony podbierak, jak bardzo często widzę tu to u młodych karpiarzy, kiedy mamy problem z wyciągnięciem tych ramion. Tutaj ta teleskopowa konstrukcja daje nam, ułatwia nam jakby wyciągnięcie samych ramion. Poprzez zluźnienie właśnie tego elementu z przodu kosza jest bardzo łatwo wyciągnąć nam ten kosz z uchwytu. Jeśli chodzi o samą siatkę, siatka też jest wykonana z bardzo e, takiego gadżeciarskiego, karpiowego materiału w kamuflażu, zresztą moim ulubionym. Siatka e, ma sześciomilimetrowe oczka, a ramiona samego e, kosza wykonane są z włókna szklanego. Dzięki temu e, da, nadają też tej konstrukcji solidność. Także moi drodzy, jeśli chodzi o ten podbierak, e, on sygnowany jest co prawda do łowienia z brzegu, ale moim zdaniem właśnie to rozwiązanie tutaj poprzez wcisk i to, że jest dwusegmentowy, powoduje to, że możemy również użyć go łowiąc ze środka pływającego. Jest to naprawdę bardzo ciekawe i moim zdaniem innowacyjne rozwiązanie, e, jeśli chodzi o cechy, które wspomniałem. I ci wszyscy, którzy właśnie szukają tej kompaktowości, uniwersalności, myślę, że to jest dla Was najlepszy wybór. Zapraszam do tego, żeby spróbować podebrać ten swój okaz z naszym podbierakiem Element Compact Camo. Oczywiście na sam koniec, moi drodzy, zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Zostawcie komentarz, kliknijcie w dzwoneczek, dzięki temu na bieżąco będziecie mogli śledzić nasze filmy na kanale Prologic Polska oraz fajnie będzie, jak zostawicie komentarzyk. Do zobaczenia gdzieś nad wodą.